No masz. Wszędzie potykam się o panele, nawet w sieci. Marian Klepka pyta. Szwagier namawia mnie na panele słoneczne. Czy to się opłaca?
Marian, ładuj.
Karol, co ładuj?
No jak to co? Panele ładuj, wszystko ładuj. Fotowoltaika to przyszłość.
Marian, szwagier jak to szwagier, ma rację. Fotowoltaika, średnio 25 tysięcy. Ale z programu Mój Prąd masz do 5 tysięcy dofinansowania po podłączeniu.
Stachu, ty znów te obliczenia i obliczenia. A to po ludzku trzeba. Mario, jak na moje, mega się opyla. A jak w bankach spółdzielczych weźmiesz kredyt, to codziennie jest do wygrania dodatkowe 5000 złotych.
I od podatku możesz odpisać.
I wszystko płynie!
Co ci znowu płynie?
Prąd płynie! Zewsząd! Kaśka, pomóż!
A tu też płynie?
Wziąłem kredyt w banku spółdzielczym na ekorozwiązanie i mam prąd wszędzie. I na dachu, i w plecaku.
Marian, wszystko słońcem ładowane. Świetna oferta eko.
Mario, idź do najbliższego banku spółdzielczego z grupy BPS i dowiedz się o kredyt gotówkowy na cele ekologiczne i nie tylko. Eko?
Logiczne.
Logiczne.